Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, siema wszystkim. I dzisiaj w zakrystii nagrywam, bo dzisiaj mamy wspomnienie Barnaby, apostoła. No i w aplikacji nie przewidzieli, że ksiądz może sobie wziąć, ten, który będzie przewodniczył, czytania z dnia, tylko są umieszczone czytania ze wspomnienia. Więc postanowiłem otworzyć sobie lekcjonarz i oczywiście dzisiaj będę mówił ten komentarz do czytań z dnia, czyli Lectio Continua. Więc mamy środę 10 tygodnia zwykłego i w pierwszym czytaniu dzisiaj nam przypada kolejny fragment z drugiego listu do Koryntian, z trzeciego rozdziału, wersety 4-11. I cóż tutaj mamy w tym fragmencie? No tutaj Paweł opowiada w tym trzecim rozdziale o nowości przymierza, które zawarł Chrystus. Tak? Najpierw tam Paweł mówi o Koryntianach, że to oni są jego listem polecającym i on nie musi mieć żadnych listów polecających, bo oni są jego listem polecającym. Wszyscy ci chrześcijanie w Koryncie, którzy widzieli działalność Pawła, który dokonywał wielkich dzieł bożych za sprawą Chrystusa. I Paweł w tym fragmencie opowiada o tym, że on wie, że sam z siebie nic nie jest w stanie zrobić, ale tych wszystkich wielkich dzieł dokonuje dzięki Chrystusowi, który w nim trwa i go umacnia do tej posługi. No i ze względu na to, że Paweł działa z taką wielką mocą, Koryntianie uwierzyli, no i sami zobaczyli, że w Pawle działa sam Chrystus, Paweł działa w mocy Ducha Świętego, no i oni sami stają się tym listem polecającym, tak? To jest oczywiście wszystko w odpowiedzi na te zarzuty, że Paweł nieszczerze głosi Ewangelię. No to Paweł zaczyna tutaj opowiadać o Ewangelii. I co dalej jeszcze mówi? Mówi o tym, że Chrystus przez to, że zawarł to nowe przymierze, no to porównuje je do Starego Przymierza. No i tutaj jak to jest? Jeśli posługiwanie śmierci utrwalone literami w kamieniu dokonywało się w chwale, tak to o ileż bardziej pełne chwały będzie posługiwanie ducha. Jeśli prawo, które za pośrednictwem Mojżesza nadał Bóg Izraelitom, no w konsekwencji swojej niewypełnianie tego prawa miało przynosić śmierć, to ileż bardziej to prawo, które zostało dane nam przez Ducha, będzie dokonywało się w chwale, tak? Jeśli to pierwsze przymierze, no w konsekwencji nieprzestrzegania przynosiło śmierć, no to to drugie posługiwanie będzie przynosić o wiele większą chwałę. I tak jak Mojżesz po rozmowie z Panem Bogiem zakrywał swoją twarz, tak, bo jaśniała od chwały, no i ta chwała była przemijająca, no to ileż bardziej ta chwała, która jest nieprzemijająca, bo jest zawarta w tym nowym przymierzu, które daje nam Chrystus, tak? No i to pierwsze przymierze, stare przymierze, no dokonywało się w części, miało tylko chwałę częściową, no a to przymierze, które zawarł Chrystus swoją krwią, no to będzie w pełni chwalebne i dla tych wszystkich, którzy to przymierze przyjmują. No i drugie czytanie, kochani, mamy dalszy fragment kazania na górze. Fragment, gdzie Jezus mówi o tym, że nie przyszedł znieść prawa ani proroków, tylko przyszedł je wypełnić. I rzeczywiście On całym swoim życiem to stare prawo wypełnia całkowicie. Także ja teraz, kiedy Chrystus zawiera ze mną nowe przymierze, no to ja wcale już tego starego przymierza nie muszę wypełniać, bo zostało ono wypełnione w Chrystusie. A to nowe przymierze, które mam do wypełnienia, no to mam jako prawo zapisane w moim sercu przez Ducha Świętego. Tak? I Duch Święty mnie o wszystkim poucza. Jeśli o czymś bym zapomniał, kochani, no to ten Duch zawsze będzie mi przypominał, że mam wracać do Pisma Świętego, mam wracać do życia Jezusa, mam wracać do Jego osoby i sobie przypominać, wyobrażać, jakby Jezus się zachował w konkretnej sytuacji, co by zrobił. To jest właśnie to prawo Ducha. Ten Duch Święty przypomina mi życie Jezusa. A jeśli bym czegoś zapomniał, zawsze mogę sobie otworzyć Ewangelię. Ktokolwiek by zniósł jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, uczyłby tak ludzi, będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto uczy zachowywać prawa, kto je wypełnia, uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Też pamiętajmy, kochani, o tym, że Jezus też jako nowy Mojżesz w tym kazaniu na górze nadaje nam nowe prawo i interpretuje to stare prawo przez swoją osobę. Także zawsze o tym pamiętajmy. Słyszeliście o tym, słyszeliście to przykazanie nie zabijaj, a ja wam mówię, że nawet się nie gniewajcie, tak? Słyszeliście, że powiedziano nie cudzołóż, a ja wam mówię, że nawet jeśli byś spojrzał tutaj pożądliwie, to już żeś dopuścił się cudzołóstwa, tak? Także tutaj pamiętajmy też, że Jezus interpretuje to stare przymierze, stare przykazanie, przykazanie ze starego prawa w kontekście swojej osoby, tak? Także Jezus nam interpretuje to prawo na nowo. Także On staje się punktem odniesienia dla całego prawa, On staje się punktem odniesienia dla naszego życia i Jego mamy słuchać.
Dobrze, kochani, to wszystkiego Wam Bożego na to popołudnie środowe. Wszystkiego Wam Bożego. Pa, pa.